W imieniu organizatorów akcji Zerwijmy łańcuchy chciałabym bardzo serdecznie zaprosić mieszkańców miasta i powiatu na happening, który odbędzie się 19 września w godzinach 12-14 na placu Kościuszki obok kiosku Ruch.
No, a na czym będzie polegał ten happening?
Będziemy tam stawiać budkę i będziemy przykuwać się do niej po to, żeby poinformować społeczeństwo, jak czują się zwierzęta trzymane na uwięzi, jakie to jest wielkie barbarzyństwo i okrucieństwo wobec nich. Polecam, żeby każdy przynajmniej na 15 minut przykuł się takim łańcuchem. Wrażenie jest nieprawdopodobne.
Hmm? Mówi się, że pies jest jak dwuletnie dziecko.
Tak, tak. Behawioryści stwierdzili, że pies rozumuje w taki sam sposób jak dwuletnie dziecko. Tak samo odczuwa ból, tak samo tęskni, tak samo czuje się opuszczony i w ogóle zwierzęta czują, czego jeszcze nasze społeczeństwo nie do końca potrafi zrozumieć.
Dobra.